I witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ArczaN z kanału 2 metry rozrywki. A to jest kolejny odcinek z serii Uncharted 4 Kres Złodzieja. Kontynuujemy przygody na Libertalii, także zapraszam do oglądania. Co jest po drugiej stronie?
Pusty.
No, no.
Oczywiście.
Sprawka Rejfa?
Nie. Nikt tego nie dotykał od setek lat.
No. To co? Szukamy tropów?
Tak, ano szukamy.
Łupieżcy Libertalii, moi drodzy. Kolejna część przygód na tej wyspie. No. Czym coś znalazł?
I pusto.
Nie, no co ty, Nathan, to nie jest takie... No, słuchajcie, a tu? Pusto.
Pusto.
Wszystko przetrzebione, słuchajcie. To może tutaj trzeba se poskakać. To wygląda, jakbym się mógł tego złapać. To wygląda. Sprawdźmy to. Czy jestem w stanie tu wejść? Nie, nie jestem w stanie tu wejść. A to?
O, niezłe ciuszki. To jakiś mundur. Byłeś strażnikiem, co? Dobra robota.
No, rzeczywiście. Dobra robota. No to jestem w stanie to jakoś... O!
Kapitan Avery.
No, we własnej osobie.
Lepsze czasy masz za sobą. Co tu się do diabła stało?
O! Znaleźliśmy coś.
Coś znalazłem. Aż dziwne, że jest w tak dobrym stanie.
Czytaj. Sekcja G, regał B. Zawartość sporządzona przez R. Taylor. Zdjęcie. Sztylet wysadzany klejnotami. Założyciel Al-Basra twierdzi, że ten wysadzany drogocennymi kamieniami sztylet należał do cesarza Aurangzeba. Jeśli to prawda, to jest wart niebotyczną sumę. Zdjęcie. Perłowy słoń. Małe arcydzieło w kolorze intensywnego indygo z perłowym siodłem. Kusi mnie, żeby schować go do kieszeni. Nefrytowa waza. Waza zachwyca misternością wykonania. Mogołowie mieli talent do obróbki nefrytu. Założyciel Al-Basra powiedział mi, że w jego imperium są całe warsztaty, w których wytwarza się wyłącznie takie przedmioty. Okej.
Coś żeśmy znaleźli. No ale cóż to dalej? O, a tu?
Złodziej.
Złodziej? Co to jest? Moi drodzy, jest to dość ciekawe. Tylko w dalszym ciągu...
Nathan, tutaj!
O, coś znalazł.
Ej, Nathan, patrz na to!
Na co?
Co masz?
Monety z Libertalii.
To symbol Avery'ego.
Mhm.
Przetapiał złoto i bił własną monetę.
Sądząc po tym i tych listach załadunkowych, skarb był tutaj.
Tak. A to rodzi pytanie, gdzie jest teraz?
Kto go przeniósł, nie?
Dobra, no to wiemy, że walczyli na zewnątrz.
Tak, a potem w środku.
Koloniści go rąbnęli?
Albo poszli w głąb budynku.
Nie. Próbowali odzyskać swoją własność. Zobacz. To Avery. Tew. Ojcowie Libertalii. Oznaczeni słowem złodziej. Nie morderca, nie tyran.
Złodziej. Kiedy koloniści się tutaj wdarli, skarbu już nie było.
Tak, bo ci dwaj go zacharapcili dla siebie. Piracka natura, tak?
O, piracka natura. Ha. Wiem, gdzie go wzięli.
Co? Gdzie? To mapa.
O, <laughs> kolejna wskazówka, słuchajcie.
Tak, a tam? To nasz skarbiec.
To mapa Libertalii.
No, przejdź na drugą stronę wyspy i patrz. O tam.
New Devon. Czy Avery był z Devon w Anglii?
Ano był. Te domy są naprawdę olbrzymie.
I każdy z nich ma swój symbol.
Bo oni tam mieszkali.
Proponuję wejść na tamtą wieżę i się rozejrzeć.
No i co?
New Devon nadchodzimy.
No dobra. Przewrotnie, przewrotnie. Czy ja tędy jestem w stanie tu wejść?
No, to jak tam wejdziemy?
No tędy, nie? Tu są te jakieś łańcuchy. Dobrze kombinowałem wcześniej. Czekajcie. Ten tu gdzieś idzie, a on też tu szuka coś. Tutaj. I co teraz?
Mam pomysł. Pomożesz?
Okej.
Okej. No i co?
Dobra, gotowy?
Krok pierwszy wykonany.
A.
Krok drugi.
Podnieść żyrandol. Dobra myśl.
Chcę cię tak dziwić.
Po prostu podziękuj.
Okej. Wszystko się wyjaśniło, słuchajcie, jeżeli chodzi o drogę ucieczki. Teraz Nathan musi zrobić swoje.
Dobra, zrobiło się szykownie.
Rozbujać się na ten łańcuch trzeba.
O, brawo, Tarzan.
Dobrze.
A, wybacz, kondent.
Baldridge.
Co?
Depczesz po Baldridge'u.
Dobra. Żeśmy weszli.
Dobra.
Jesteśmy w środku.
No to na górę.
I na górę.
Aż dziw, że te schody się nie rozpadły.
Ej, ej, ej. Nie kracz.
Nie mów hop. Właśnie.
A nie mówiłem?
Tam jakby się dało zahaczyć, nie?
Nathan, widzisz tę wieżę?
Widzę!
No i co teraz? I co teraz? Tu? Są jakieś wypusty. A, po prostu do góry, co? Dobra.
Ej, sam!
No?
Już nic.
Góra, góra, góra.
Po prostu upewniam się, że jeszcze żyjesz.
I jesteśmy na górze.
Już prawie na miejscu.
Cieszy się jak dzieciak.
Czy coś tu znajdziemy? A. No to trzeba poczekać na brata.
Podsadzić cię?
Wdzięczny.
Trzeba poczekać na brata. Bracie, wchodzisz i
Chodź, gotów?
Jak nigdy.
lecisz na górę.
Okej.
No i co?
Mam coś. Odsuń się. No to leć.
No dobra.
Chodź.
Dobra. Jest drabina. I jesteśmy na samej górze wieży.
Wow. Niezłe widoki, co?
No i jest. Po drugiej stronie rzeki.
Tam. Widać.
To co, idziemy?
Daleko. Daleka droga.
Złupić bogaczy?
Mhm.
Ej, da się tam zejść?
Tak jakby. Chodź. Jak myślisz, kiedy dotrzemy do Rugera?
O, a to niezłe widoki.
Ach, za kilka godzin. To zależy od tego, ile będzie przeszkód po drodze.
No to...
RPG! A, psiakra! Jezu! Nic ci nie jest! Uważaj! Rusz się!
Goście naprawdę lubią eksplozje, co? Na dole! Gdzie jesteś? Tu na dole, chodź! Nie! Uwaga! Nie, to coś mi mówi, że mają nas dosyć.
Wszystko mi się wali na łeb.
Serio? Skąd ten wniosek? Tędy! Szybko! Nie czekaj, biegnij!
Depczą nam. Wow. Ała, to bolało.
Nathan! Nathan!
Słuchajcie, depczą nam po piętach, nie?
Wstawaj, bracie, spadamy! Musimy wiać! Już!
Niech ich! Sam!
No dobra.
Chodź tutaj!
Wow.
Wejdź po linię!
Tutaj!
O rany!
Szybko, szybko, szybko.
O! Nie, to jest! Biegiem! Szybko!
Wow. <laughs> Trochę żebym se spadł. Jeszcze raz.
Niech ich! Sam! Chodź tutaj!
Na czym to w ogóle?
Wejdź po linię! O! Nie, to jest! Biegiem! Szybko! Nie zwalniaj! Nie zatrzymuj się! Nie zatrzymuj się!
No, dawaj, dawaj, dawaj. No, do góry, do góry teraz.
Dzięki. Nie zatrzymuj się! Biegnij!
O! Ja pierdzielę, hit. <laughs> Do góry.
O, jutro skop mu tyłek. Ej, sam skop mu tyłek!
Ja pierdzielę. Normalnie denerwuje mnie to.
Okej, jeszcze raz.
Jak stąd wyjść? Chyba tędy.
A to kto? Aha.
Okej, czekaj, czekaj. Cześć, Nadine. Miło cię widzieć. A, dobra, mango, mango!
Mogłem się jej spodziewać.
Co ty tam bredzisz?
Moje bezpieczne słowo.
Widzę, że cię to bawi.
Ach, tak już czasem mam.
Ta. Ty i twój brat okazaliście się skuteczniejszymi poszukiwaczami skarbów. Niestety gramy w innych drużynach.
Cześć. Nic straconego.
Zaufać Drake'om? Drugi raz już się nie nabiorę.
Ej, ej, przegadajmy.
No to... No i przewaga spadła do dziury.
Dobra, to było gorsze niż myślałem. To ja chyba już sobie pójdę.
I ty myślisz, że tak po prostu pozwolę ci odejść?
Byłoby to mądre posunięcie.
O, daj spokój, Nadine, serio? Wiem, że jesteś twarda i w ogóle, ale nas jest dwóch.
Myślicie, że moi ludzie tu nie idą? Muszę im kupić trochę czasu. Chyba że sama was załatwię.
Aż w mordę.
No.
Mam dosyć tej wyspy!
To chyba nie zadziała.
Dosyć twojego brata! I mam dosyć ciebie!
O, co to nie?
Odwal się!
Pierdziele, dobra jest.
Możemy o tym pogadać?
Nie sądzę.
No ja tak słabo.
Wytrzymaj sam. Już idę.
No, teraz chyba.
Nadine!
O ty, co? O, jest broń.
Jesteś szybka, ale nie aż tak.
Zapomnij o niej. Musimy natychmiast zwiewać za nią i... Ej, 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 ej! Uspokójmy się. Uspokójmy się, dobrze?
A to ciekawe. Nate? Samuelu? Odłóżcie swoją broń! Wszyscy! Nie.
Rafe, przecież on to zrobi.
Nie, nie przejmuj się nim, Nadine. Oni nie mordują z zimną krwią. To nie ich styl.
Taki jesteś pewien, Rafe?
No śmiało. Strzelaj.
Sam.
Zrób to, a zginiecie obaj.
No to trudno.
Ani kroku dalej!
Nawet takiego?
Sam, oddaj tę broń!
Ostrzegam cię.
Zrób to!
Spokojnie!
Trzymać ogień, nie strzelać, mówię! Odłóż go.
Spokojnie. Okej? Spokojnie.
Nie martw się, Nadine. To nie w ich stylu.
Nie sądziłem, że się odważy.
No i co teraz? <laughs> Słuchajcie.
Samuelu, jak tam? Wiedziałeś, że tak się to skończy, co?
Ej! Musiałeś? Masz nas w garści, spokojnie. Jesteś biznesmenem, może dobijemy targu.
A, targu. No, zaciekawiłeś mnie. No śmiało, słucham.
Chwileczkę. Czekaj. Chcesz znaleźć skarb Avery'ego? Pomożemy ci.
A ja w zamian was nie zabiję.
Tak. No i odpalisz nam działkę.
<laughs> Ten gość ma naprawdę tupę.
Tylko tyle, żeby mógł się wykupić, okej?
Wykupić?
Nathan. Tak. Gnił za nas w więzieniu. Uwolnił go niejaki Hector Alcazar. Ma u niego dług.
Wow. O czym ty do cholery gadasz, Nate? Alcazar został zastrzelony. W Argentynie jakieś pół roku temu. <laughs> To ja wyciągnąłem sama.
Co?
Co?
O, wow. Co ci powiedział? Sam. Co ty wymyśliłeś za bajeczkę? O Alcazarze? Serio? Smutne. Okłamałeś swojego braciszka?
Marnujemy tylko czas.
Momencik. Sęk w tym, Nate, że ja nie przestałem szukać tego skarbu. Tylko cały czas gubiłem trop. <laughs> A potem słyszę, że nasz drogi Samuel Drake, znawca Avery'ego, żyje. I ma się dobrze.
Nie było żadnej ucieczki. Przekupiłem naczelnika, a on wyszedł przez główną bramę. Przez ostatnie 2 lata szukał drugiego krzyża Dyzmy. I wiesz co? Robił to dla mnie.
Nie, to jakaś bzdura.
Czyżby? O! Sam zaprzeczysz?
Nate.
O, sam. Jezu, nie, nie.
No to pięknie, jemu się małżeństwo rozwaliło, a tu...
Skarb Avery'ego jest nasz.
<laughs>
Zawsze był nasz.
Porzuciłem dla ciebie wszystko.
<laughs> Ej, słuchaj, słuchaj. Nate, jeśli cię to pocieszy, mnie również nabrał. Najpierw mi nawiał i wciągnął ciebie oraz tego staruszka w to wszystko, co nie ukrywam sam, bardzo źle mi robi. Ale to jest już przeszłość.
Nie zasługujesz na to.
A ty? Z tego co pamiętam, jesteśmy złodziejami, węszącymi gdzie nie trzeba.
Rafe?
Co?
Skończysz to wreszcie, czy ja muszę?
Słyszeliście panią?
Ej, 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 coś pominiesz i możesz się pożegnać ze skarbem. Sam powiedziałeś, że gubiłeś tropy? Zrozum to, Rafe, potrzebujesz nas.
Masz rację. Połowiczną. Wystarczy mi sam.
Zaraz zaczekaj, popełniasz błąd.
Rafe, nie, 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 nie rób tego! Nathan!
O cholera. No to pięknie. Ale się porobiło, słuchajcie widzowie.
O Boże! Nate!
Elena?
Hej! Nate!
Co ona tu robi?